Miechowski rynek, słychać orkiestrę szkocką. My w tej chwili przerywamy nasz komentarz, aby Państwo mogli jak najwięcej zobaczyć i także usłyszeć.
Ministranci z akolitami rozpoczynają nasz pochód. Dalej, tak jak mówiliśmy, rycerze konni i rycerze piesi. To jest czoło naszej kolumny. Pozdrawiajcie ich Państwo serdecznie. Można spontanicznie bić brawo. Dobry macie Państwo odruch. To są nasi wspaniali goście. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Warto to uwiecznić również na swoich aparatach. Jedyna niepowtarzalna możliwość. Raz na dwa lata, tylko i wyłącznie w Miechowie. Drugie Dni Jerozolimskie w Miechowie rozpoczynają się już bardzo, bardzo oficjalnie. Za rycerzami pieszymi mamy wspaniałych, zaproszonych gości, którzy tak licznie przybyli do naszego miasta. Witajcie ich brawami. To twarze znane nam, lubiane twarze, które ludzie, którzy pomagają naszemu miastu. Proszę Was o serdeczne, serdeczne brawa.
Prosimy o brawa. Przed sceną pojawia się grupa samorządowców, parlamentarzystów, przedstawicieli rządu, samorządu terytorialnego, samorządowców z Polski. Prosimy o gorące brawa, władze lokalne, miejscowe i Orkiestra Szkocka z Częstochowy, orkiestra dudziarzy i bębniarzy, o której już mówiłem.
Witamy pana ministra, witamy pana burmistrza, panie i panów posłów, senatorów.
Pana marszałka województwa małopolskiego.
Poczet sztandarowy, damy i kawalerowie zakonu rycerskiego. To nasi kolejni wspaniali goście, którzy zjechali do Miechowa z całej Polski i z całego świata.
W kraju i za granicą.
Gorące brawa, dobre te odruchy są Państwa. Witajcie ich gorącymi brawami.
Nagrodźcie Państwo tę grupę gorącymi brawami.
Goście, którzy są ozdobą naszego święta drugich Miechowskich Dni Jerozolimy, proszę zwrócić uwagę, damy zakonu w czarnych nakrycia z charakterystycznym czerwonym krzyżem jerozolimskim, kawalerowie w białych płaszczach, również czerwonym krzyżem jerozolimskim. Piękna, barwna, długa kolumna. Przypominam, że damy i kawalerowie reprezentują zakon z różnych zakonów Polski, ale mamy tak, także gości z zagranicy, którzy tworzą tę piękną, barwną grupę, z którymi się jeszcze spotkamy tu później.
To jedyny,
Nagrodźcie Państwa gości gorącymi brawami.
jedyny niepowtarzalny ingres. Tylko możecie Państwo zobaczyć to w Miechowie właśnie dzisiaj, właśnie teraz wchodzą na nasz piękny rynek, rynek główny. Za moment wyjrzy słońce, zobaczycie Państwo, że wszystko się bardzo rozjaśni i witamy Was serdecznie.
W tej grupie za-, przedstawicieli Zakonu Rycerskiego Świętego Grobu Bożego w Jerozolimie są różnorodne osoby pełniące różne funkcje. Jest miecznik, ceremoniarze, poczet sztandarowy, oczywiście damy i kawalerowie Zakonu Rycerskiego, zarząd zakonu, jest kardynał, wielki mistrz zakonu, kawalerowie eskorty.
Proszę Państwa, w tej chwili na rynek główny wkracza duchowieństwo. Wkraczają kapłani, zwierzchnicy, kardynał, wielki mistrz zakonu, kawalerowie eskortu.
Tak jak Państwa uprzedzaliśmy, kolumna jest barwna, bardzo długa, proszę popatrzeć. Początek prawie, kolumny prawie styka się z końcem kolumny. Tak dużo gości swoją obecnością zaszczyciło Gród Jaksy w czasie drugich Miechowskich Dni Jerozolimy. Zachęcam Państwa gorąco do nagradzania naszych gości brawami, którzy nie szczędzili czasu i wysiłku, żeby przybyć do Starego Miechowa, by tu w cieniu tej zabytkowej dzwonnicy, która jest widoczna z wielu kilometrów dojeżdżając do Miechowa, postarali się być razem z nami w tym ważnym dniu. Przypominam Państwu, że wśród dam i kawalerów Zakonu Rycerskiego Świętego Grobu Bożego jest aż dziewięciu kawalerów mieszkańców ziemi miechowskiej.
Goście przyjechali nie tylko z całej Polski, ale dosłownie z całego świata. Mamy tu dzisiaj przegląd bardzo wielu kultur. Zresztą to, co zaczęliśmy na estradzie, zobaczycie Państwo, w tej chwili rozlega się, słyszymy cały czas orkiestrę szkocką, była już muzyka celtycka, jesteśmy cały czas obecni w Jerozolimie.
A my cały czas pozdrawiamy także grupę duchownych, którzy akurat są przed naszą sceną. Pozdrawiamy, dziękujemy za obecność. Witamy naszego księdza Infułata. Szczęść Boże, księże Infułacie.
Witamy także grupę gości kolejnych, którzy przybyli tutaj do Miechowa, aby swoją obecnością uświetnić drugie Miechowskie Dni Jerozolimy. Bardzo prosimy Państwa przed wejściem do bazyliki o udostępnienie przejścia kolumnie zmierzającej na szczególnie uroczystą sesję. Za chwilę będzie miał miejsce ten ingres, to specjalne wejście do naszej bazyliki.